Jestem, halo, raz żyrafa? Dobra. Siema, z nami Seba, a k a. Czajnik.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Gościu, powiem tobie, że tak się się przyglądałem twojej sylwetce, a ty taki, taki młody żbik normalnie tam nie odpuszczałeś. Były emocje, jakieś tam tarcia, coś.
No, próbowałem ja w piłkę troszkę coś tam nie coś grałem, nie ukrywam.
Coś tam potrafię.
Ale denerwowało mnie od zawsze nie granie w piłkę, tylko się szarpanie. A to jak dostałem gdzieś kolankiem, gdzieś dostałem łokciem trzy razy, tu na szczękę dostałem, to już gdzieś tam mi nerwy puściły i... I stało się, co się stało, za co przepraszam. Zagotowałem się troszkę, nie?
Nie, no ale ej, byku, za co masz przepraszać? Słuchaj, właśnie gadaliśmy ostatnio, gadaliśmy o was w samochodzie i to było takie trochę spotkanie, wiesz, konie, takie wielkie konie i pasi koniki, nie? No i, no i daliście radę.
No daliśmy, nie? Ja, ja nie ukrywam, że ja wiedziałem, ja komunikowałem wszystkim za kulisami zawsze jak się pytali jak, bo ja wiedziałem, że mamy Ostrego, nie?
No.
Jakby u nas Ostry był asem i nie ukrywam, że będzie asem, bo on zawsze najlepiej, w sensie nie zawsze, odkąd tam poszedł sobie na trening indywidualny, najlepiej w piłkę grał, no i pokazał dzisiaj, uważam, że on jeden na cztery, wyłapią, wyłapią pewnie zdjęcia takie jak Messiego się łapie, że wiesz, jest jeden biedny Messi, sześciu zawodników dookoła, tu to samo działo się z Ostrym, jeden biedny Ostry, sześciu zawodników dookoła, on strzela bramkę. Ja nie wiem, jak on to robi, ale gdyby nie on, to naszego zwycięstwa by nie było.
Czyli że Ostry był takim hype'em waszej ekipy.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak.
No ale wróćmy, stary, z kim tam miałeś takie największe tarcie dzisiaj? Bo tam chyba, dobrze mówię, że Meduza cię troszkę tam...
Meduza nie, oni ogółem chłopaki to tak wiesz, nie ma co gadać, to było takie, wiesz, sportowa rywalizacja, nie?
Okej.
Ale jak już przeszło na boisko, no mówię, kurde, jak wychodzisz grać w piłkę, a nie się bić i gdzieś tam takie łokcie lecą pod pachę, czy gdzieś tam, no to to się robi nieprzyjemnie i wiesz.
A dykta ciężka i wkurwia to wszystko.
No denerwuje bardzo mocno. Zresztą Lewandowski też tak mówi, że denerwuje mocno, jak tam skrobią go po kostkach zawsze obrońcy, nie? Jest to wyprowadzające z równowagi, no i wyprowadziło mnie z równowagi.
No, no, no. Dobra, słuchaj, oglądałem twój, yy, twoje kolabo razem z Dupy
Mhm.
i wpadło mi w oko i podoba mi się twój dystans, jak, jak reagowałeś na, jak reagowałeś na mm, te opinie, tak, yy, odnośnie mister Beasta.
Wiesz co, no ja nie będę kłamał, że ja nie robię za dużo innowacyjnego, bo no, same pomysły są sprawdzone jakby i widać, że działają. Co prawda nie wiem, czemu nikt w Polsce tego nie robił, może nikt w Polsce nie chciał też nigdy oddawać aż takiej części gaży ludziom na jakby z zewnątrz, czy to znajomym, czy widzom. Ja uznałem, że nie byłoby mnie tu, gdzie jestem, gdyby nie widzowie i trzeba im się odwdzięczyć. Swoją drogą czeka tak mocny film na kanale, że będzie bardzo mocno, bardzo mocno. Jest taka gruba nagroda rozdana widzom, nie znajomym moim z grupy, tylko widzom, że wiecie to teraz przedpremierowo, nie wiem jak szybko to wypuścicie, czy przed filmem, czy po, ale będzie naprawdę mocny film.
Do wtorku to puszczamy.
Oj, to w poniedziałek może się jeszcze dużo wydarzyć. Może to już było na kanale, może nie, ale na pewno warto to obejrzeć, bo jest mocny.
Ej, czy czasem czajnik, likując samego siebie, nie wspierasz małego kanału, którym my jesteśmy, chcąc nam pomóc?
Nie ma problemu, jakby to wiesz.
No tak to trochę zabrzmiało i to ci muszę żółwia zbić, słuchaj, za to.
<laughs> Ja nic wielkiego nie robię, szczerze mówiąc.
Dobra, słuchaj, takie pytanie, ja to mówię z perspektywy gościa, który od marca, bo prowadzimy kanał we dwóch. Czy ty zaczynałeś jako finansowe zero, czy jesteś bananem, czy po prostu miałeś kogoś, kto cię, wiesz, finansowo wspierał, mówi, słuchaj, byku, masz tu stówę i rób swoje.
Nie, nie. Nie, finansowe zero, praca dwadzieścia godzin dziennie i zaczęło się od publikowania, nie wiem, szesnastu czy osiemnastu shortów dziennie, dziennie, czyli to jest, nie wiem, osiemnaście minut w tym, gdzie ja to sam montowałem, sam nagrywałem. To po prostu był zajazd. Ja bym tego w życiu nie powtórzył. To, to się od tego zaczęło, nie?
A, a poczekaj, bo wspomniałeś dwadzieścia godzin dziennie pracy, masz na myśli, ale nie wiem, strzelałem, jako fizol, czy pracę masz na myśli nagrywki?
No mniej więcej. Nie, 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 przed, już, już nagrywkowo, już nagrywkowo, w sensie nie mówię, że jako fizol, tylko nagrywkowo. Co prawda fizycznie też pracowałem w pracy różnych, na magazynach, nie magazynach. Normalna praca, każda jak inna, nie? Więc nie ma co się tutaj wstydzić takich rzeczy na pewno. W każdym razie mi chodzi o nagrywki.
No aktualnie sam w magazynie robię, dlatego tak, tak powiedziałem, żeby nie było, że wiesz, jakiś podjazd to jest, nie?
A, no właśnie. Nie, to, to moim zdaniem żadna praca nie hańbi, nawet lepiej pracować niż siedzieć i nic nie robić, ja tak uważam. W każdym razie, no, o dwudziestu godzinach to mówię stricte o nagrywkach, nie? Że wstawałem, nagrywałem, moja dziewczyna stoi z boku, też mogła potwierdzić, że cały dom był e, generalnie w statywach, światłach, nagrywkach, ja się przebierałem, nagrywałem jakieś głupotki.
Czyli twoja żona była, twoja kobieta była z tobą od zera?
No już dużo, dużo wcześniej, zanim się zaczęło.
Ej, to można powiedzieć taka, takie, takie trochę love story jak Ania i Robert, wiesz o co chodzi? Znicz Pruszków, ona z nim była, nie?
No, może trochę coś takiego. No na pewno za każdym facetem stoi potężna kobieta, tego nie będę ukrywał.
Myślę, że na pewno dużą, dużym hypem jest, jeżeli masz mądrą kobietę.
No na pewno, na pewno pomaga. Nie przeszkadza, na pewno pomaga.
No to stary, i ile, ile, ile ci ten zajazd trwał, jak długo ciągnąłeś te po osiemnaście shortów dziennie?
Uch, nie pamiętam. Kilka miesięcy, ale nie pamiętam. W każdym razie ja też wtedy nie byłem sam, zawsze gdzieś tam z tyłu też znowu ostry. Zawsze gdzieś tam mnie motywował, weź stary, idź nagraj, siądź zmontuj, zrób to. On takim motorkiem napędowym tego wszystkiego był, że wiesz, zawsze tam dodał swoje pięć groszy, że no stary, ty nie zrobisz, no ty nie zrobisz, ty nie wstaniesz, no to kto zrobi za ciebie, wiesz o co chodzi? Od samego początku zawsze gdzieś tam był, dlatego teraz też jest i już pewnie zostanie na zawsze, wiesz o co chodzi.
No fajnie, że mówisz o kumpla, to ważna sprawa.
Bez niego by mnie tu nie było też, to nie jest nic strasznego. Bez w ogóle całej mojej ekipy by mnie tu nie było, więc to jest coś, za co ja mogę im dziękować.
Move Federation jeden, jedno wspomnienie, którym chcesz się podzielić z, te, z tego wydarzenia.
Bardziej niż tego pamiętnego low kicka wolałbym, żeby ludzie zapamiętali, że nawet to, że nie trafiam do pustej bramki, chociaż to też jest wstyd, strasznie zagrałem.
Ale mam nadzieję, że dostarczyłem trochę emocji. Przepraszam wszystkich, którym zepsułem kupony. <laughs> Bo zepsułem paru osobom, na pewno.
Byczku, olać to ty, no.
Nie no, chciałbym... Nie no, przykro mi po prostu, bo odpięło mnie troszkę tam, nie? Nerwy puściły, co prawda wiem jak to jest, grałem w piłkę i dałem się ponieść, kurde, jestem taki zły na siebie, a potem już gdzieś to z tyłu głowy zostało i nawet do pustej bramki nie potrafiłem trafić, nie? Bardzo tak to we mnie siedzi, nie?
No ale myślę, że widzowie to kupują, tą taką autentyczną naturalność.
<laughs> Nie wiem, czy tu jest co sprzedawać ogółem, ale no, mówię, ja czuję się jak czuję, no nie będę ukrywał, że się czuję średnio mocno po tym wszystkim, co się wydarzyło, nie?
Byku, emocje klasa, nie będę cię dłużej męczył. Dzięki za rozmowę. Pozdrawiam, pozdrawiam twoją kobietę.
Ja chcę teraz tą walkę, ja chcę teraz tą walkę.
To, to będzie walka?
Walkę, co?
Nie.
Tak, ja chcę walkę. Ja widziałem dzisiaj, jak on kopie.
Nie, Marcinka nie ma co.
Ja jestem przerażony, jestem w strachu.
Ej, ale jest trochę wariacik, co?
Ale podejm, ale podejmę się tego wyzwania.
Jest trochę wariacik.
Marcin, proszę, gdzie?
Zejdę nawet, zejdę nawet do siedemdziesięciu sześciu kilo. O nie, dobra, jednak nie, dobra.
<laughs> Ja w życiu tyle...
Ej, waliłbyś Dubiela czy nie?
Co ty, chłopie?
Ale jest dobry skubaniec.
To jest... On jest bardzo dobry teraz, chłopie.
No, tak czyli pozorny.
Teraz, szczerze, mnie mocno zaskakuje, no.
Jest dzik, je, jest dzik skubaniec, on nie wygląda, nie?
No nie, jest taki, kurwa, cicha woda brzegi rwie, jak to się mówi, nie?
Dobra, chłopaki, nie przerywam wam, dzięki za gaduszkę i szacunek za, za to, co powiedziałeś, dziękuję.
Dziękuję ślicznie. <laughs> Nie ma chyba, dziękuję, dziękuję.
Dzięki.
Dzięki.